Cześć, witajcie na kolejnym filmie. W dzisiejszym filmie mała aktualizacja u nas tutaj w oborze z byczkami i jałówkami. No więc pokażę Wam, co i jak wygląda nowe cielaczki też trochę, więc pójdziemy na koniec filmu. No, zaczniemy może tutaj od tych słowackich osoby, które oglądają te filmy, odkąd te pierwsze, co te cielaczki przyjechały do nas na gospodarstwo, widzieli, że mieliśmy lekkie problemy z nimi, z płucami i tak dalej. Teraz w miarę odpukać oczywiście już się unormowało wszystko, więc się wychodzą powoli i już w miarę tam sobie przyrastają, więc już żadnych problemów na razie, mówię, póki co odpukać z nimi nie ma. Ale nie są to jakieś dobre rasy chyba, już nigdy nie będziemy brać tych słowackich, bo sami możecie zobaczyć, że nie są jakieś one wyrośnięte i tak dalej, więc pewnie to jest podobne do HF-a, nie wiem czy do HF-a, ale no zobaczymy, jak tam później za rok, półtorej się wybiją, ale już tak widzę, że nie są jakieś tam rewelacyjne. No, pójdziemy do kolejnej grupy, która jest najbliższa sprzedaży, chociaż najbliższa nie, bo jeszcze jałówki są, ale później będą te holenderskie, niemieckie. One już są tutaj coraz większe i się robią trochę wariaty, będzie trzeba je trochę już niedługo przepędzić tam do końca obok, a te będzie trzeba tutaj przegonić, chociaż się boję, że uciekną jeszcze między tymi drabiną, bo nie są jeszcze jakieś takie duże, żeby mogły pewnie tutaj wejść, bo właśnie się boimy, żeby nie wyszły przez tą drabinę, chyba że domontujemy jakąś listewkę do tych rur. No, dobra, no to tu możecie zobaczyć sobie, te czarne podobają mi się, wyglądają dużo lepiej niż te biało-brązowe. No, ale mówię, zobaczymy jeszcze trochę mają. To jest ten, co nas poturbował, najpierw mnie, później tatę, ale już jest duży, teraz to już więcej nam pewnie by narobił krzywdy. No, ostatnio miałem mały wypadek. Tutaj trochę zdjąłem rurę. Próbowaliśmy ją lewarkiem pod ten wyprostować, ale nie idzie. Pewnie ją wytniemy i będziemy ją próbować jakoś tam naprostować. Szwaby tutaj lekko pękają, będzie trzeba poprawić, żeby ten. No ale mam jeszcze pomysły, jak tutaj przerobić trochę, bo zmieniła mi się wizja, jakoś by trzeba było tutaj to poprzerabiać inaczej, tą całą drabinę paszową z przodu, ale to tam w kolejnym filmie wam pewnie pokażę i opowiem, jak będziemy robić i tak dalej. No a tutaj możecie zobaczyć w ostatnim końcu takiego jednego byczka. Sam leży sobie.
I wypoczywa, ponieważ miał problemy z nogą. Na początku myśleliśmy, rano tak do odpasu leżał sobie pod ścianą jednego dnia i tak zastanawiałem się, mówię, kurczę, nie najedzony albo coś nie staje. I później tak w połowie dnia patrzę na niego, znowu leży w tym samym miejscu. Mówię, coś nie jest tak. Podszedłem tam do niego, żeby wstał, a on zaczął kuleć. Myśleliśmy, że będzie miał nogę złamaną już i tak dalej. Ale na szczęście lekko kulał, nie wiadomo co tam ma dokładnie. Przepędziliśmy go do końca obok weterynarz był i powiedział, że byśmy dali jeszcze trochę czasu, może wyjdzie z tego i tak dalej. No i przepędziliśmy go, żeby tutaj miał spokojnie, bo wiecie jak te skaczą, biegają i tak dalej wokół. I tutaj sobie sam na początku miał problemy, tam podskładaliśmy mu jedzenie trochę, bo on nie chciał wstawać, bo go bolało i tak dalej. Ale teraz widzę, że już sobie bryka, już nawet podchodzi sam, wszystko je. I nawet jak ostatnio gdy wyrzucaliśmy go, pędziliśmy tam, to jak wyskoczył, otworzyliśmy furtkę, to wyskoczył, to normalnie sobie skakał, więc powoli, powoli wychodzi z tego, ale no jeszcze musimy poczekać pewnie z tydzień, dwa, żeby mógł sobie spokojnie wrócić, bo te tutaj go znowu tam uszkodzą pewnie, jak tak będą biegać i tak dalej, więc musi jeszcze trochę uważać. Więc na razie sobie tutaj spokojnie sam siedzi. Przejdziemy teraz do jałówek zobaczyć. No a tutaj jesteśmy już u jałówek. Te 5 jałówek, które zostały. Jutro będę wyrzucał obornik, bo już się trochę nazbierało. Nie jałóweczka? I niedługo będą na sprzedaży szły. Co myślicie? Możecie spojrzeć na nie, bo mi się wydaje, że trochę urosły od ostatniego razu. Tak, nie wiem, możecie sami ocenić, jeśli pamiętacie filmy poprzednie z właśnie o bykach. Ale mi na pierwszy rzut oka się wydaje właśnie, że trochę urosły. Zwłaszcza tamta. Trochę tak, ta jest taka wysoka. Jeszcze by się przydało trochę, żeby no, się zaokrągliła trochę. Ta też jest taka mniejsza, ale tamta jest na przykład okrągła, ta jest okrągła. A z tą mieliśmy kiedyś na początku, jak przywieźli, ochowaliśmy, a później przepędziliśmy do tego końca, to w zeszłym roku przepędziliśmy w sumie. To była taka zawsze najmniejsza wszystko, a teraz się w miarę wyrobiła, więc nie ma jakiejś różnicy między nimi. No, idziemy teraz do cielętnika. Pokażę Wam nowe jałóweczki, które przyjechały 3 dni temu bodajże. Przeszliśmy już do naszego nowego cielętnika. Tutaj te 5 jałówek właśnie przyjechało kilka dni temu. Są to też jałówki, są też polskie od tego samego, z tego samego źródła, jakby to powiedzieć. Tak one wyglądają. Sobie tutaj paszę pobierają, musli, ale jeszcze nie tak dobrze, więc jedna szufelka póki co na jeden dzień, nawet nie chyba, bo wodę sobie też tak jeszcze słabo popijają.
Ale mają, więc mlekiem je tutaj karmimy z sanowskim Mili. Tutaj jest te 5, które są od zeszłego tygodnia. One już więcej tej paszy, widzicie, mogą sobie jeść. Szufelkę mają tak na każdy odpas, muszę im wrzucić, żeby sobie pojadały. Za chwilę będziemy robić odpasik. Będę karmił fajnie, bo na przykład te i tamte tak cztery cielaczki piją z wiadra sobie, a dwa ze smoczka. I tak samo, nie, tutaj 4 z wiadra i jedna ze smoczka i w tamtym końcu też 4 z wiadra i jedna ze smoczka, więc w miarę to odpajanie idzie szybko, nie ma żadnych problemów. Wszystkie na szczęście dobrze piją, nie ma, bo już nam się zdarzały takie, że musieliśmy uczyć przez 3 dni albo coś, bo było od krowy, te są też od krowy i myśleliśmy, że będą problemy z piciem, będziemy musieli je uczyć i tak dalej, tracić czas na to, ale na szczęście bez problemu od samego początku piją. Mówię, 4 z wiadra się nauczyły, jedno ze smoczka i tak już pewnie zostanie do końca odpoju. No, za chwilę robię mleko i będziemy tutaj odpoić i Wam pokażemy co i jak. Przechodzimy już do pojenia, ale już ogólnie sobie pojedynczo je karmię. Chodź tutaj.
To nie jest głodomorek.
Dostał, nie wiem czemu. Ten jeden ze smoczka jest, jedna, który już nie pamiętam która. Tak. Chodźcie. No, pojedynczo sobie zapamiętuję jako numer kluczyka, która to była. I ta już dostała. I by chciała jeszcze, ale za dużo nie będziemy im tam dawać, wiecie, żeby nie było problemu. Ta tutaj wypije, później i na końcu ta ze smoczka, tylko nie pamiętam, która tu już była, chyba ta ze smoczka pije, a reszta z wiadra. No i ta tutaj właśnie widzicie, ze smoczka pije. Ja mówiłem tutaj o mleku mili, no, ale mi się pomyliło, bo Milsan mleko. Teraz mamy. Zakupiłem właśnie wczoraj byłem. Na początku tamte miałem mili, ale a te tutaj Milsan teraz mają, piją. No więc tutaj mamy na razie tak, zrobione 4 dostały, jeszcze jedna musi wypić.
I tak to jest. Jeszcze cielętnik jeszcze niedokończony. Trzeba go pomalować dobrze jeszcze. Bo tutaj będzie miejsce na siano, które będziemy niedługo balotować, które niedługo będę kosić. Trawa jest zostawiona. 10 balotów może będzie. Tutaj wejdzie, żebym miał pod ręką cielaczki, bo zawsze tego siana brakuje, żeby tak mogły sobie je trochę pojeść, nie? Dobra i co? Będziemy kończyć ten film tutaj. Zapraszam na kolejne filmy, na poprzednie, które już były, do subskrypcji kanału i na Instagram Rolnik po swojemu. Na razie.